Siemano gitaro, ja się nazywam Marcel Gitara i dzisiaj faktycznie, tak, będziemy zmieniać miejscówkę, bo ja nie mam ochoty być na tych gitarowicach numer 1. Jeżeli ciągle tutaj są jacyś villagerowie, jeżeli tutaj chodzą jacyś villagerowie i naprawdę nie mam ochoty, więc tutaj być z tymi villagerami na chwilę, więc biorę łóżeczko. Okej. Co tam jeszcze? Tutaj nic. Dobra, z góry sobie wezmę 32 diaksy. Zaraz się widzimy i zaraz wam pokażę, co jeszcze mi jest potrzebne. Zaraz się widzimy i wam pokażę. Oj. Okej, słuchajcie, jestem już i patrzcie, jeszcze sobie weźmiemy, o na przykład to, na przykład, okej. No i co, to chyba... A, zapomniałem o najważniejszych jeszcze rzeczach. Oczywiście wezmę elytrę i zbrojeczkę. Okej, i to zakładamy. Tu, tu i tu. To zamienimy sobie na to. Okej, mamy elytrę. No i co, kochani? Lecimy! No niestety w deszczu. Niestety w deszczu, ale czego się nie zrobi, żeby mieć nowe gitarowice. Więc szykujemy już sobie start. Zjemy sobie. No i co? Lecimy chyba. Jeżeli znajdę... No i tak, chodzi mi o to, żeby wyspa była na środku wody, ale żeby też było no blisko gitarowic, ale... No, dobra. O, tutaj są też jakieś te... Ale dobra, to pójdziemy sobie dalej. Później... No i co, jeżeli znajdę jakąś dobrą wyspę, to dam wam znać. Dobra, słuchajcie, znalazłem idealną wyspę. Dobra, mam tu łóżeczko i chodźmy się przespać, a potem będziemy robić gitarowicę 2.0.
No i dzień dobry na nowych gitarowicach. Ach, jak ładnie jest na tych gitarowicach. O nie, zapomniałem o najważniejszym. Jeżeli potrzebujesz czegoś do zrobienia ciekawego, to musisz zrobić oczywiście crafting table. Ojeju, ale mamy tutaj oczywiście takie podstawowe, jakby takie itemki. Auć! Okej, słuchajcie. Tutaj tak, tutaj tak. Okej, zbieramy dalej sobie. Chodzi mi o to, żeby było taka willa, żeby... Bo ja mam dosyć villagerów, żeby mi chodzili po cały czas po mieszkaniu. Ja chcę mieć takie chillowe miejsce, wiecie, o co mi chodzi. Żeby było takie spokojne, żeby... No, żeby po prostu mieszkał sam, może potem nakłonimy jeszcze to Ariam, żeby doszła jeszcze na gitarowicę 2.0 i no może się coś uda. O, świnka idealnie. Dziękujemy. Stak mamy idealnie jedzonka. Dobra, i chyba 23 drewienek to wystarczy. Oj, gdzie jest nasza wysepka? O, to jest jakiś cave, ale to nie dzisiaj. O! Już widzę, nawet łóżeczko już oznacza. To, że to jest nasza miejscówka. Okej, no i co? Zaczynamy rozbudowę. Mam też tutaj, przygotowałem wcześniej piaskowiec jeszcze. Więc okej. O nie, zapomniałem też o najważniejszym, widzowie! Każda jedna łapka w górę to dla mnie jest jeden krok więcej w Minecrafta. W Minecrafcie. Zobaczymy, ile łapek w górę zrobimy. Patyki, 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 patyki najpierw. Okej.
O, łopata. O nie! Wziąłem wszystko, tylko nie najważniejszej rzeczy. Jeżeli chcesz coś zenchantować, to musisz mieć stół do enchantowania, ale chyba enchant nie będzie nam chyba teraz tak potrzebny. Ale dobrze, skupmy się teraz na rozbudowaniu naszej wioski, okej. Willi czy coś takiego. Okej, i chyba tutaj jest idealnie. O tutaj, gdzie ja stoję, tu pode mną, tu jest idealnie, żeby powiedzieć tak, zrobić domek. Więc widzimy się, jak rozkopię to wszystko. Okej, kochani, teraz musimy jeszcze... O nie, musimy jeszcze zrobić płytki. Okej, kochani, płytki, płytki, płytki. Płytki, okej. Dębowa płytka. Mam nadzieję, że mi wystarczy tych płytek. Okej. No, chyba wystarczy. 35. To nawet spoko. Ale najpierw to... Ja myślę, że najpierw to musimy zrobić drewnem. Bo ja bym bardzo chciał zrobić taki domek z drewna. Tylko domek z drewna wyłącznie. Nie, dobra. Widzimy się, jak ja zrobię już tą podłogę. Okej, słuchajcie, zrobiłem już tą podłogę. Musimy teraz oświetlić tymi pochodniami tą naszą wysepkę. Dobra. Myślę, że tyle nam wystarczy. Wziąłem też sobie szarkorową skrzynię, bo słuchajcie, mam dużo rzeczy w ekwipunku, potem mogą mi się pomieszać, więc tak, to bardzo proszę, przepraszam, ale dzięki. Ej.
Padłem już do tej wody. Ja nie mogę, widzowie. Dobra, słuchajcie. Dobra, zrobione pół płytki, pół płytki. Okej, tu pół płytki, dziękuję bardzo. Boże, to nie są chyba pół płytki. Deski dębowe, płytki naciskowe, ja nie mogę, po co mi te gościu wyrzuć? Zaraz się widzimy, jak znajdę jakieś łóżko. Okej, słuchajcie. A po co ja mam tyle potek? Gościu, odłóż to teraz. Niepotrzebne nam one są. A jak, no właśnie, jak ktoś będzie próbował nas szukać, to po prostu będę chodził sobie w potkach na niewidzialność, okej. Tu tak. No i co? Zaczynamy chyba budowę domku. To tak. I tak. Okej, teraz tu budujemy, no. O. Teraz znowu, teraz tu, tu, tu. No. Ja myślę, że słuchajcie, bo jeszcze mam pomysł, żeby to wychodziło jeszcze na wodę. I też jest fajny widok na gitarowice, ekstra, na morze też. Jest super widok. No nie. No i co, dobra, a teraz o, musimy najpierw zjeść, okej. A teraz zajmiemy się robieniem tajnej bazy. Bo wiecie co, ja chciałbym, żeby po prostu nikt mi nie wchodził do tej tajnej bazy. Ja będę wtedy bardziej spokojniejszy. Ej, a czekajcie, a wziął... Ech. Widzowie, ja się w tym odcinku chyba zgubię. Dokończymy chyba budowę tego domku w następnym odcinku, więc jeżeli chcecie, jeżeli wam się podobał ten odcinek, zostawcie lajka, subskrypcję na moim kanale, dzwoneczek i napiszcie w komentarzu.